Pana, a czy, a czy nam, Polakom i Chińczykom jest na, jest na rękę silna Rosja?
No. Silna Rosja? Zdecydowanie nie.
No widzi pan, jeżeli nam, jeżeli nam wolno, jeżeli nam wolno powiedzieć, że sobie nie życzymy silnej Rosji, to Rosji wolno sobie nie życzyć, żeby Polska była silna.
Zdecydowanie, czyli, ale, no, ale czy, dokładnie, ale czy odpowiedziałem panu na pytanie, dlaczego właśnie nie, nie jest na Rosji silna Polska, na, no, Rosji nie jest silna Polska?
No o co chodzi, no?
Odpowiedziałem chyba, nie?
Nie jestem pewien, dlatego że widzi pan, Rosja na przykład sobie nie życzy graniczyć z silnymi Niemcami. Na przykład. Przypominam panu wypowiedź pana Edwarda Szewardnadze, ministra spraw zagranicznych Związku Sowieckiego, który wyraźnie mówił, że się zgodzi na zjednoczenie Niemiec, ale pod warunkiem, że między Rosją a Niemcami będzie Polska. Słaba oczywiście, słaba Polska, nie za silna, to jest jasne, ale, ale, ale to jest to Niemcy, gry międzynarodowe są dość skomplikowane i na przykład my Polacy sobie marzymy czasami, czasami, że zjednoczymy się w ten czy sposób z, z Białorusią, Ukrainą, Litwą, tak jak było kiedyś, i do spółki z Chińczykami yy, osłabimy Rosję, prawda? Marzymy sobie o tym. Wolno nam? Wolno. No to Rosji też wolno sobie marzyć o tym, ale my w tym celu nie podkładamy bomb w samolotach, w samolotach żadnych, tym bardziej, że byłoby to bez sensu. I jeszcze raz mówię, nie widzę najmniejszego sensu. Można być wrogiem Rosji, można być zawziętym wrogiem Rosji, można uważać, że właściwie Związek Sowiecki to nie było nic innego niż Rosja, aczkolwiek nawiasem mówiąc, dziewięćdziesiąt procent zamordowanych przez Stalina to byli Rosjanie, a Stalin nie był Rosjaninem, tylko Gruzinem, a Beria nie był Rosjaninem, tylko Mingrelem, a Jeżow nie był Rosjaninem, tylko Żydem, także, także a, a dziewięćdziesiąt procent zamordowanych to byli Rosjanie, więc dla mnie, dla mnie na przykład reżim sowiecki był znacznie bardziej antyrosyjski niż antypolski. Wymordowano znacznie więcej Rosjan niż Polaków. No jak to nie? No to są obiektywne fakty. Związek Sowiecki wymordował znacznie więcej Rosjan niż Polaków i to nieproporcjonalnie. Nie dla, oczywiście nie dlatego, że bardziej nie lubił Rosjan, tylko Rosjan miał więcej pod ręką, <laughs> prawda? I dlatego ich <laughs> bardziej mordował. E, o to chodzi. Niech pani o tym pamięta, że reżim sowiecki, ja, ja, ja nawet jestem oburzony i dawałem temu nieraz wyraz, y, oburzeniu, nawet zdziwieniu. Bo ja na miejscu, ja na miejscu pana Putina, czy w ogóle jeszcze Gorbaczowa, czy Jelcyna, bym głosił jawnie, że Jelcyn to próbował, że odcinamy się od przeszłości Związku Sowieckiego, że to był zbrodniczy reżim, który okupował Rosję, zniszczył Rosję, zniszczył Rosję, cofnął ją w rozwoju i się odciął. Natomiast pan Putin niestety powołuje się na osiągnięcia Związku Sowieckiego, co jest powodem, dla którego no, wyrażam zdziwienie, że oni tak właśnie działają, prawda? Nie, żeby nie powiedzieć, że ich, że ich za, za to potępiam. To jest idiotyczne. Niemcy, Republika Federalna Niemiec, Republika Federalna Niemiec się odcięła od trzeciej Rzeszy, natomiast pan Putin się od Związku Sowieckiego tak naprawdę nigdy nie odciął. Tak naprawdę nigdy się nie odciął. I to jest bardzo niebezpieczne. Ale widzi pani, Republika Federalna Niemiec odcięła się od trzeciej Rzeszy.
Ale jestem w dalszym ciągu podejrzliwy, jeśli idzie o Republikę Federalną Niemiec. Ja się boję Republiki Federalnej Niemiec, tak samo jak się boję Rosji. Oczywiście, że się boję Republiki Federalnej Niemiec. Niemiec jak najbardziej. Jak najbardziej. Nie dlatego, że ta republika jest zła. Tylko widzi pani, Niemcami rządziła kiedyś Republika Weimarska tak zwana, która no nie była nam przyjazna, ale nie była specjalnie szkodliwa. I któregoś dnia na miejscu Republiki Weimarskiej pojawiła się Trzecia Rzesza. I ja wiem, co się pojawi na przykład jutro na miejscu Republiki Federalnej Niemiec. Nie wiem. Dlatego chcę być bezpieczny i chcę rozbudowywać nasze siły zbrojne na wszelki wypadek. I tak samo nie wiem, co jest w Rosji. W tej chwili z Rosją mamy niewielką granicę, nie mamy żadnych sporów terytorialnych, nic się na razie nie dzieje, ale wie pani, na wszelki wypadek chcę mieć rozbudowane siły zbrojne, żeby być bezpiecznym i od tamtej strony, na wszelki wypadek. I dlatego bardzo mi zależy na niepodległej Białorusi i niepodległej Ukrainie, bo nie chcę graniczyć z Rosją. Ja w porównaniu z niektórymi politykami polskimi mogę być nazywany, nazywany wręcz, wręcz filosemi, fu, politykiem, politykiem prorosyjskim, bo się nie przyłączam do wszelkich głupich oskarżeń przeciwko Rosji, ale ja bardzo lubię Rosję i to lubię ją tym bardziej, im jest dalej od Polski. Dlatego, <laughs> dlatego chcę mieć między Polską a Rosją Ukrainę i Białoruś. I dlatego na przykład ja się sprzeciwiam atakom na pana Łukaszenkę, bo ja chcę, żeby Białoruś była niepodległa, a jeżeli pan Łukaszenka odejdzie, to Białoruś padnie w ręce Rosji. A ja nie chcę, żeby Białoruś padła w ręce Rosji, widzi pani. I pana Łukaszenkę można lubić albo nie lubić, ale ten człowiek jest gwarantem niepodległości Białorusi. Dlaczego? Bo chce mieć posadę. On po prostu wie, że jak złoży władzę, to go dopadną i go jeszcze zrobią z nim to samo, co z różnymi dyktatorami, prawda, tam w, w Egipcie czy, czy, czy gdzieś tam. Więc on władzy nie odda, a więc musi trzymać niepodległość Białorusi i dlatego nie wolno go zwalczać. Bo ja chcę, żeby między mną a Rosją była Białoruś. Tak samo jak Stalin chciał, żeby między Niemcami a Rosją była, czy, czy była słaba Polska, tak samo ja chcę, żeby między Polską a Rosją była słaba Białoruś. No to jest normalna gra geopolityczna, no proszę to zrozumieć. Tak się, tak się gra w polityce, prawda? I jeszcze raz mówię, w interesie Polski leży, żeby nie graniczyć z Rosją. I w moim interesie leży, żeby na przykład pozbyć się enklawy królewieckiej, znaczy eksklawy królewieckiej, na przykład. I gdybym był, rządził w tej chwili w Polsce, to wszystkie moje wysiłki byłyby skierowane na to, żeby się włączyć, włączyć do Polski okręg królewiecki, który Rosjanom jest potrzebny jak cholera, dopłacają do niego pieniądze, prawda? Można by z nim pogadać, prawda? No i, i Wałęsa chciał to nawet robić. Ja rozmawiałem z Wałęsą, chciał to nawet robić. Także proszę Państwa, zrozumcie, polityka zagraniczna jest sprawą bardzo skomplikowaną i nie można krzyczeniem, że przecież Rosjanie w tej chwili już traktują nas jak chorych psychicznie. Znaczy nie wszystkich, tylko tych, co o tym mówią, bo chorych psychicznie. No. Przecież proszę sobie poczytać, ja znam rosyjski. Ja wchodzę na strony, na strony internautów rosyjskich, po prostu się śmieją z nas.